Witam Was serdecznie. Dzisiaj taki materiał Wam nagram e, na temat jakby odżywiania, ale doświadczenia mnie nauczyły i to wiele lat zajęło mi dojście do tego. Ostatnio mi się to wyklarowało w mojej głowie. Taki temat posiłków straconych, bym powiedział. <clears throat> Na przykład mamy wypisane w naszej diecie, szczególnie w okresie masowym, ale redukcyjnym też, pięć czy sześć posiłków i zdarza nam się jakiś wypadek losowy, szkoła, coś w szkole, czy tam, nie wiem, <clears throat> musieliśmy do urzędu podjechać, w urzędzie była kolejka, nie mogliśmy zjeść posiłku i ten posiłek gdzieś nam tam z jakichś powodów wypadł i z sześciu posiłków robi nam się w danym dniu pięć. Ja kiedyś miałem taki system, że choćby nie wiem co, taki byłem zawzięty, ambitny, no ale wiecie, czasami ambicja źle podpowiada. Byłem ambitny, żeby te posiłki zjadać wszystkie, więc e, nadrabiałem je. Robiłem sobie <clears throat> kiedyś za starych czasów podwójnego szejka, czyli czasami to było e, osiemdziesiąt do stu gram białka i tłuszczy przed snem sobie potrafiłem wlewać z oleju lnianego <laughs> nawet sto czterdzieści sto sześćdziesiąt gram, <clears throat> żeby tylko mieć dwa posiłki, bo jeden mi wypadł. Niedawno potrafiłem zrobić tak, że w ciągu godziny zjadałem dwa posiłki, a nie dwóch godzin, <clears throat> żeby nadrobić poprzedni posiłek. Często słyszałem, że jestem wielki, duży, wiecie jak to się u nas na Śląsku mówi, jesteś dupny, Mario. Tylko oprócz tego, że słyszałem, że jestem wielki, to słyszałem też często, że mam wydęty brzuch, że niestety mój brzuch, talia i pas, obręb pasowy w pasie jest niestety psujący moją sylwetkę. Może jestem wielki, ale niestety kwadratowy. A jako kulturysta powinienem mieć fałkę albo przynajmniej próbować ją mieć, <clears throat> bo mnie też jest problem szerokich bioder, ale wiadomo, że da się to zrobić. I powiem Wam, że od jakiegoś czasu nie słyszę wobec mnie, nawet widzę na siłowni, jak ćwiczę w koszulce takiej jaśniejszej, że nie, ten brzuch nie wystaje, jest, e, mam mniej zatłuszczenia, e, węższy w pasie jestem. Często słyszę na siłowni, kurczę Mario, dobrą sylwetkę masz. Nie słyszę już słowa jesteś dupny, jesteś wielki, tylko dobrze to wygląda, nadal jesteś spory, ale sylwetkę, <clears throat> poprawiłeś sylwetkę. I te słowo ostatnio coraz częściej słyszę, że poprawiłem sylwetkę, że moja sylwetka lepiej wygląda, a nie tylko, że jestem ogromny. I powiem Wam, że zauważyłem to u siebie, bo miałem niedawno okres taki, takiego mini-kata, może średniego kata, czyli e, taki okres redukcyjny. Miałem w planach zawody, ale zrezygnowałem z tam powodów osobistych.
I po tym okresie redukcyjnym wróciłem, jakby robię teraz masówkę, ale pierwszy raz stosuję taką teraz już metodę, że nie nadrabiam. Jeżeli z sześciu posiłków zjadłem pięć, czy z pięciu cztery, bo coś mi wypadło, coś się wydarzyło, miałem ogrom pracy podopiecznych i coś mi tam wypadło, to zjadam w tym dniu tyle, ile dałem radę. Nie nakładam posiłków na siebie. W, w dniu, w którym jestem tak po prostu zmęczony, że jak sobie wyobrażam, że mam jeszcze posiłek któryś sobie robić o jedenastej, czy czasami nawet o północy i mam stać tam w kuchni dwadzieścia minut, pół godziny go robić, jeszcze go zjeść czy wypić, tak, mam szejka takiego, wypić przed snem, to czasami już po prostu to olewam. I co się okazało? E, może nie poszedłem w okresie masowym teraz na wadze dziesięć dwanaście kilo max do góry, poszedłem sześć siedem, ale powiększyły mi się gabaryty, ale pasek w spodniach zapinam na tej samej dziurce, na której zapinałem podczas okresu redukcyjnego. Czyli w pasie nic się nie zmieniło, obręb pasowy, brzuch, nadal widać kratkę mimo masówki, mimo tycia na wadze, mam dalej kratkę na brzuchu. E, poszerzam się i naprawdę mogę powiedzieć, że uda ciaśniejsze w koszulce, ręce, wszystko obcisłe, ale w pasie mam cały czas luźno. Musiałem kupić sobie nowe spodnie, bo poprzednie po prostu już tak ściągałem paskiem, że harmonika robiła się na rozporku, wiecie, o co chodzi. I zaczęło mi się to podobać, bo zrozumiałem, że nakładanie posiłku jest bez sensu, gonienie kalorii jest bez sensu. Mogę Wam doświadczenia powiedzieć, że to jest prawda, że istnieje takie coś jak bilans tygodniowy kalorii. Że najważniejszy jest bilans, który mamy w ciągu siedmiu dni. W poniedziałek zjedliśmy cztery, we wtorek pięć, w środę pięć, w czwartek pięć, w sobotę cztery, a nagle okazuje się, że w którymś dniu, tam w niedzielę, czy może w środku tygodnia, mówimy sobie, kurczę, ale mam dzisiaj ochotę na jedzenie. Ja założyłem, że w dniu, jak mam jakiś dzień, gdzie nie zjem jakiegoś posiłku, to dzień, dwa lub trzy dni później zjadam jakby jeden nadplanowy. Czyli tu cztery z pięciu, a tu sześć z pięciu. Bo nasz organizm sobie przypomni o tym, że mamy braki. I te kalorie i tak się zgadzają, a organizm sobie sam to reguluje. To jest tak jak ludzie, którzy nie ćwiczący, czy tam nie dbający o, o zdrowie, tak, o formę, nie jedzą śniadań, obiadów, bo do pracy, bo się wszędzie śpieszą, nagle przychodzą wieczorem do domu i potrafią zjeść trzy posiłki na raz, bo mają czas, bo jest chęć, bo organizm sobie e, robi jakby Ładuje się tym kaloriami, które wcześniej nie były dostarczone i on sobie teraz tak właśnie nadrabia. I to założyłem tutaj. Bilans tygodniowy jest ważniejszy niż dzienny. Zdarzy Wam się dzień, gdzie nie wy... posiłek nawet dwa Wam odpadną, nie przejmujcie się. Ten organizm nasz sobie przypomni, to i zjecie w następnych dniach jeden więcej, a nawet jeśli nie zjecie jeden więcej, a wrócicie do normy, to mimo wszystko lepiej jest nie dojeść i schudnąć dwieście, trzysta, pół kilo, trzysta gram, pół kilo i nadrobić to potem w diecie i w treningach, niż przytyć nadwyżką kalorii w jednym momencie, czyli dwoma posiłkami w ciągu godziny, czy podwójnym shake'iem i przytyć te trzysta czterysta gram dodatkowe, ale z czego większość będzie w tłuszczu. Lepiej nadrobić stracone pół kilo, niż spalać potem nadmierne pół kilo. Więc takie jest moje podejście, spróbujcie tego, ja się tego trzymam i teraz moja sylwetka wygląda lepiej. Uważam, że jestem w formie życiowej i dlatego chcę wystartować w zawodach, bo chciałbym to pokazać, udowodnić i, i, i te lata doświadczeń po dwudziestu pięciu latach czy sześciu już doszedłem do takich rzeczy, ale człowiek się całe życie uczy. Więc wiecie, ja nadal oldschoolowo podchodzę, oldschoolowy trening, oldschoolowe jedzenie, żadnych wymyślanych bzdetów, sztangi, sztangielki, atlasy, jedzenie proste, żadnych wymyślnych, dziwnych diet, po prostu kalorie mają się zgadzać, okres masowy więcej kalorii, więcej węglowodanów, okres redukcyjny mniej węglowodanów, troszkę cardio. Oldschoolowo, wiecie jaki jestem. I teraz jeszcze doszło ta nowinka, że nie, da, nie nad, nadrabiamy posiłków, raczej lepiej schudnąć niż potem zbijać nadmiar kalorii, który nastąpił w podwójnym jakby posiłku. Jeśli Wam się podobają moje filmiki, subskrybujcie, lajki jak możecie, dawajcie, dla mnie to jest zawsze motywacja. Widzę, że ostatnio więcej subskrybentów mam. Dziękuję bardzo. Fajne, to miłe, bo wiem, że wtedy warto coś robić i jesteście ciekawi. Ja wiem, że w dzisiejszym świecie fitnessowo-kulturystycznym tacy jak ja to już dinozaury, ale mam nadzieję, że taki dinozaur jest też, też potrzebny, który gum do ćwiczeń nie używa w ogóle. Choć nie neguję tego, bo wiem, że są nawet przydatne, ale ja raczej nie wyobrażam sobie siebie. Także wolę ćwiczyć bez. Tak jak powtarzam, nie neguję, bo słyszałem, że to da, dobre daje bodziec czasami, ale starych drzew się nie przestawia. Jeśli Wam się nie podoba, macie jakieś zastrzeżenia, komentujcie, przyjmuję z pokorą, poprawiam się. Macie jakieś tematy kolejne, piszcie śmiało, wiecie, że ja, jak macie jakiś temat, napiszcie mi w komentarzu, zawsze nagram taki filmik. Trzymajcie się, miłego dnia, trzymajcie michę czystą w miarę na masie, na redukcji czystą. Ciężko trenujcie i pamiętajcie, ile z siebie dajecie na treningu, tyle dostajecie w zamian.